Wielka Polska! Katolicka! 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 I słuchajcie, ostatnie dwa hasła. Nie lewacka! Nie islamska! Europa chrześcijańska! Nie lewacka! Nie islamska! Europa chrześcijańska! Nie lewacka! Nie islamska! Europa chrześcijańska! I ostatni raz dzisiaj, już ostatni, z całych sił! Polacy przeciw imigrantom!
Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom!
Słuchajcie, chciałbym wszystkich poprosić o powagę teraz. Odśpiewamy hymn Polski. Do hymnu. Czapki proszę zdjąć, czapki z głów. Czapki kominiarki, wszyscy stoją na baczność teraz. Jeszcze Polska
nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem
Złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Przejdzie Wisłę,
Przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Jak Czarnecki to
Poznania po szwedzkim zaborze,
dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Już tam ojciec do swej Gosi
mówi zapłakany, słuchaj jeno Nasi biją tarabany.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Po hymnie. Dziękuję bardzo.
Katolicka! Wielka Polska! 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 Katolicka!
Jeszcze raz całą siłę, ostatni raz! Polacy przeciw imigrantom!
Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom!
Dziękuję za przybycie na manifestację zorganizowaną przez Obóz Narodowo-Radykalny.
I ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
No widzę, że nawet nie trzeba pomagać, bo hasła same są rzucane. To jeszcze raz dziękuję wszystkim za przybycie. Chciejmy patrzeć w ziemię ojczystą. Obok nas przechodzi, przy okazji podam tę informację, Marsz Chrystusa Króla. Wydaje mi się, że to jest dobry kierunek. Niech żyje Chrystus Król! Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem Wielkiej Polsce! Czołem Wielkiej Polsce! Czołem Wielkiej Polsce!
Manifestację ogłaszam za zakończoną.
Słuchajcie, słuchajcie, bo jest tu tak dużo młodych ludzi. Słuchajcie, jeśli oni nas oszukają, jeśli będą nas dalej tak robić, musimy się spotkać, musimy być w kontakcie. To nie może być ostatni raz. My musimy wywalczyć tą wolność. Wydrzemy im ją z gardeł. Wszyscy razem!
Jeszcze jedna wiadomość porządkowa. Nasza służba porządkowa będzie pomagała osobom spoza Warszawy w dotarciu na miejsca takie jak dworzec, przystanki i w ogólnej orientacji w tym terenie. Jeszcze raz
Słuchajcie, dziękuję bardzo wam wszystkim za uczestnictwo i bardzo chciałem podziękować kibicom Legii Warszawa w pomocy ogarnięciu tego całego chaosu, który tutaj był dzisiaj. Honor i ojczyzna! Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Rozjedziemy się, pójdziemy do Warszawy, gdzieś tam, w koniec Polski, za granicę. Słuchajcie, zanieście jedną wiadomość. Tylko słuchajcie jej, że żarty się już skończyły! Za obecność tutaj, czołem Wielkiej Polsce!
Wszechpolacy, grupujemy się pod kolumną Zygmunta. Jeszcze raz, Wszechpolacy, grupujemy się pod kolumną Zygmunta.
Przepraszam, panie pośle, parę słówek. Zadowolony pan jest z tej naszej, powtarzam, manifestacji?
Bardzo dobra manifestacja, bardzo wielu ludzi, bardzo dobry klimat. Cieszę się, że jest nas tylu razem i mam nadzieję, że ktoś to usłyszy, zobaczy. To jest element tego procesu, który się od kilku lat dokonuje. Procesu, który mam nadzieję skończy się tym, że będziemy mieć wreszcie kiedyś dobre rządy w Polsce, czego Polakom, wszystkim uczestnikom tej manifestacji i sobie życzę, i mojej rodzinie.
W związku z tym, że pan zawsze mówi prawdę, a ja już tu kolegom powiedziałem ilu...
Staram się.
<laughs> Nie, powiedział pan prawdę pani Kopaczowej.
Nie raz.
<laughs> Nie raz, tak? Niech pan powie, ilu było manifestantów dzisiaj?
Moim zdaniem było kilkadziesiąt tysięcy.
Jeden i drugi dziękuję za dobrą współpracę, bezpieczne przeprowadzenie manifestacji.
Nie wiem, czy 20, czy 25, ale ten rząd wielkości może więcej. Było mniej niż na Marszu Niepodległości, ale po Marszu Niepodległości nie byłem na równie licznej manifestacji w ostatnich latach. Jako kiedyś jeszcze poseł Prawa i Sprawiedliwości widziałem manifestacje, na które autokarami zwozili aparatczyków partyjnych i to było zawsze dużo mniej osób niż dzisiaj tutaj. Okej, jeszcze był kiedyś marsz W obronie telewizji Trwam i Radia Maryja. To była naprawdę olbrzymia impreza, chyba większa niż ta, ale to po prostu jedna z największych w ostatnich latach.
Przepraszam naszych widzów, że powiedziałem, że było 35 tysięcy, więc ja troszeczkę skłamałem, ale pan poseł...
Nie, ale to jest ten rząd wielkości, po prostu to moim zdaniem jest w tym przedziale właśnie 20, 30, 40, w tym przedziale. Ja wolę zaniżyć, jak mnie pan tak pięknie reklamuje, niż zawyżyć. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Byłem zaproszony przez ONR Mazowsze na tę manifestację. Dzisiaj w Polsce odbywa się wiele takich manifestacji. Uważam, że rząd Platformy Obywatelskiej działa jak zwykle na zamówienie rządu Niemiec i nas chce wpędzić w tą całą awanturę imigracyjną. No, to jest problem Niemiec, a nie Polski, bo ci ludzie nie uciekają do Polski, tylko do Niemiec. Niemcy oczywiście rękoma Polaków chcą ratować swoje finanse publiczne, tak, zapłacić nam za to, żebyśmy przetrzymali tych imigrantów. Sobie nie wyobrażam, w jaki sposób mielibyśmy pod przymusem trzymać x tysięcy osób z obcych nam kultur, tak? I kto miałby to robić, za jakie pieniądze, jak długo i dlaczego mamy więzić